Kończymy powoli bardzo trudny, bardzo drogi odcinek drogi w Piławie Górnej, który będzie kosztował łącznie ponad dwanaście i pół miliona. I tak naprawdę to dzisiaj możemy ocenić, jak on bardzo był potrzebny po odkryciu tego wszystkiego, co tam znajdowało się pod tą drogą, wyprostowaniu, po zamontowaniu nowych sieci kanalizacyjnych, kanalizacji deszczowej, kanalizacji ściekowej, bo to, co tam było, to był rezultat pracy wielu wieków tak naprawdę, bo jeszcze w trakcie pracy odnajdywaliśmy odcinki jakiejś kanalizacji z osiemnastego wieku. Zresztą to też nam utrudniało i utrudnia do tej pory zakończenie tych prac, ponieważ od razu oczywiście pojawiły się służby konserwatora zabytków, pewne prace musiały być wstrzymane, także ten poślizg tam jest, ale mam nadzieję, że do końca wakacji tamta droga też zostanie zakończona. No tak powiedziałem, kwota niebagatelna, ale do tego też tam jeszcze dochodzą prace przy kanalizacji sanitarnej wykonywanej przez miasto, czyli tak łączna wartość tych prac tam jest jeszcze dużo większa, ale to jest serce miasta i naprawdę bez zrobienia tego, zrobienia tego porządnie, te problemy by występowały cały czas.
Aktualnie trwają prace związane z, z budową kanalizacji deszczowej na odcinku od ulicy Fabrycznej do ulicy Groszowieckiej. Przewidywana jest montaż ostatniej studni kanalizacji deszczowej, która będzie spinała obydwa kanały deszczowe i odprowadzała wody do potoku, do cieku wodnego.